For sign language lesson, and I guess that everybody.
And then slowly, slowly, everyone is coming to the fire.
But it's strongly connected with singing, I guess, yeah?
Yeah, a gathering of a couple of people by the
You make a pizza from human, yeah?
Yeah, from human, yeah.
And <laughs> table only.
And I am a sauce lying on the cake, and then I am cheese and stuff like that.
Or just making pizza.
Okay, so pizza dance, just.
Yeah, just like pizza dance, like making pizza, like a
pizza dance.
Yeah.
conveyor, you know.
Nazywam się Piotr Zabuski, jestem liderem grupy polskiej w organizowanym przez dwie fundacje i stowarzyszenia projekcie wymiany z Funduszu Polsko-Litewskiego, wymiany młodzieżowej. Zorganizowała to Fundacja Rozwoju Kultury i Sztuki Otwórz Drzwi oraz litewska organizacja tawo. Spotkały się tutaj dwie grupy młodych ludzi w wieku od lat nastu, w zasadzie 18 do 30. I w ramach tegoż projektu pozyskane zostały środki i doszło do spotkania dwóch kultur młodych ludzi z Polski i z Litwy. Naszym celem było poznanie specyfiki tych kultur i tego, jak w kontekście historycznym wyglądają teraz relacje polsko-litewskie.
Mam na imię Ada, jestem liderką w projekcie finansowanym z funduszy polsko-litewskich. I przede wszystkim zdobywam niesamowite nowe doświadczenia, dlatego że ten projekt jest połączony również z osobami niewidomymi, to znaczy niedowidzącymi i głuchymi. I dla mnie to jest niesamowite odkrycie, bo prowadzę zajęcia dla jakby trzech różnych grup, po angielsku, po polsku, dla osób, które czytają z ruchu warg. I muszę się dostosować do nich wszystkich. I ta komunikacja pomiędzy nimi i te takie niespodzianki, które czekają na mnie w trakcie pracy z nimi, są dla mnie bardzo odkrywcze i są dla mnie bardzo cennym doświadczeniem.
Jesteśmy tu akurat trzeci raz w Ostroszowicach.
Tak, więc bardzo fajne miejsce, bardzo fajna okolica właśnie, żeby móc zrobić wiele różnego rodzaju warsztatów.
Tak, w bardzo przyjaznej i miłej i cichej atmosferze można się fajnie wyciszyć.
Tak, można się oddać jakimś tam artystycznym przemyśleniom, kreatywnym rzeczom i cały projekt naprawdę sprzyja rozwojowi.
Wydaje mi się, że jest więcej podobieństw tak naprawdę niż różnic, no bo jednak jesteśmy w powiedzmy podobnym wieku tutaj.
Tak, i po prostu cała młodzież, która jest w sumie nieważne z jakiego kraju, jest bardzo podobna, bo jest wychowana na tej samej popkulturze.
Dokładnie, a że mamy doświadczenie też z różnych innych wymian, z innymi krajami i jest bardzo podobnie.
Tak, więc Litwini sami w sobie są bardzo w porządku, bardzo miło się z nimi współpracuje, są bardzo pomocni.
I ktoś tak ładnie to nazwał, że różnicą jest chyba tylko język.
I think that there's a lot of more similarities than differences, and we should maybe put our main points here, like that we are not that different and we are same people with same values. So the Polish people here are really warm-hearted and they welcomed us with their open hearts. That was really nice.
Podczas jednego wieczoru, jakby czasu, w którym spędzaliśmy go razem, oglądaliśmy film. Film o relacjach polsko-litewskich, ale tak naprawdę dotyczył on ludzi, którzy żyją w tej sferze po prostu jakby przygranicznej, zarówno jakby z polskiej, jak i od litewskiej, jak i od polskiej strony. Głównie występowali tam i wypowiadali się ludzie starsi. Przede wszystkim były to kobiety, które opisywały po prostu to, jak ludzie są przypisywani do danej społeczności.
Interesting movie because it showed not only Lithuanian and Polish have some kind of identity problem, but also Karaims and Jewish people there, Muslims. So it's not just Polish and Lithuanian cultural problems, but also our cultural identities.
Co było fajne, ponieważ po obejrzeniu tego filmu zaczęliśmy dyskusję po prostu, co o tym myślimy. I my jako młodzi ludzie, którzy jesteśmy w tej samej generacji, uważamy w ogóle, że nie ma znaczenia to, czy jest ktoś, powiedzmy, jakby przyporządkowany do tej czy do tamtej grupy. I tak mamy te same, nie wiem, zainteresowania, i tak mamy, powiedzmy, nie wiem, podobny sposób żartowania, spędzania wolnego czasu, czy nawet i myślenia. Pewne rzeczy po prostu, wiadomo, wyniosły się z jakichś korzeni, tak, z tradycji rodzinnych, tradycji lokalnych, ale myślimy raczej, że w tym momencie jest ważne, że czujemy się raczej jako na przykład Europejczyk, czy jako obywatel może, nie wiem, nawet i świata, a nie jako Litwin czy Polak. I myślę, że to był chyba jeden z najbardziej wartościowych momentów tego wyjazdu.
I found the other type of myself, the one that wants to be with more calmness, to relieve the stress and to refresh my mind after the routine, what I have been in my daily life. Also, I found here the connection between horse and human, which is really beautiful and also helps to create the other atmosphere and to feel happy about being here. I met a lot of people here. Actually, I love the Lithuanian team. We made a great friends, and talking about the Polish group, well, it's not full, <laughs> but the people with disabilities is very interesting to be near them because I'm starting to find new things about how to communicate with them, how to help them, and how to integrate them into whole society.
Myślę, że to ciekawe doświadczenie będzie owocowało jeszcze długo, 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 kiedy wszyscy rozjadą się do swoich domów.